Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Nosorożec. Tęskniłeś? Ja oczywiście, że tak. Nie wiem, co nagrać, chyba wrócę do poradników. Dlatego pierwsze, co zrobiłem, to nagrałem solo queue, w sensie włączyłem nagrywanie. Bo może tak będzie lepiej. Może ta gra komuś pomoże. Mnie już pomogła, bo już mam prawie promo, 90 punktów w D4, może wyjdę kiedyś. W każdym razie skup się. Dlaczego Panteon? No bo Panteonem na drugim levelu to ja zaraz mogę ganka takiego zrobić, że chłop nawet nie splashuje. Zrobiliśmy invade. Ale po drugiej stronie mapy dzieją się rzeczy. I też robią invade. Co zrobić w takich sytuacjach? Patrzeć, jak twój sojusznik ginie? Czy może obwiniać się, że nie wziąłeś tego teleporta zamiast smite'a? Nie. W tej sytuacji powinieneś zrobić blue przeciwnika i zczyścić jego dżunglę oraz przestawić się na tak zwany vertical jungling. Ludzie bardzo lubią nowe terminy, bo dzięki tym terminom czują się bardziej jak zawodowcy. Ja w tym momencie się tak poczułem. Dlatego biorę sobie blue. Patrzę, że nie ma żaby. Biorę sobie E, żeby szybciej czyścić. I sobie czyszczę jego dżunglę. Wiem, że on poszedł po moje blue. Kamilka myśli, że ten Lee Sin nie jest po tamtej stronie, dlatego cały czas gra agresywnie. Nie rozumiem tego, ale tak się czasem zdarza, że ludzie zapominają tego, co widziały ich oczy. Że te obrazy były tak szokujące, że nie da się ich odtworzyć jeszcze raz w pamięci. No i w wyniku tych obrazów niestety zginęła. Co się dziwić? Ja tymczasem biorę żabisko i patrzę. No, zgankować nie mogę, no bo przecież nie mam W. Bez W to ganki są tragiczne. Czy mogę zczyścić raptory? Raptory są bardzo ciężkie dla Panteona. Ja wam to pokażę. I tak się je robi lepiej niż z W chyba.
No, jakby W samo odświeża twoją pasywkę, ale przynajmniej masz jakieś obrażenia obszarowe. W każdym razie, tak jak widzisz, moje HP piszczy i cierpi. Zobaczyłem Lee Sina na bocie, który zgankował mojego supporta Shaco. Tak, supporta Shaco, nie przesłyszałeś się. Wiem, że on tu będzie robił kraba, dlatego sobie tutaj chodzę i patrzę, co się dzieje. Jest krab. Ja chcę się z nim lać za to, co zrobił mojej drużynie. Nie spotykam go. Widzę, że jest okazja na midzie. Low HP. No to od razu podejmuję sytuację. Flash i jest kill. Ja się nie będę zastanawiał, czy ten chłop sobie będzie flashował, czy nie. Ja flashuję, żeby robić killa, bo tak robią w wysokich dywizjach. Podejmują decyzję za przeciwnika, że ma zginąć. Teraz zabieram tego kraba. Lee Sin nie podejmuje walki. Napisał mi nice jungle steal, bo zobaczył, że wiem, co to jest vertical jungling. A ja, dumny z siebie, wracam już na swojego reda. Mój red czeka grzecznie na mnie, bo Lee Sin nie wie, co to vertical jungling. Dlatego mogę sobie wziąć wszystko, co zostało. Wszystko oprócz blue buffa. Teoretycznie bot jest spuszowany. Tak mniej więcej. No tak dobra, teraz się trochę resetuje, mam wrażenie. Ale zabijają sobie. Fakt jest taki, że ja z tym Shaco nie jestem w stanie za bardzo tam nic wykombinować. Dlatego wracam do dżungli, żeby ją zabrać, żeby Lee Sin sobie tutaj nie nadrabiał levela u mnie. Oczywiście przekonuję się, że to blue jednak zostało wzięte. Jaka była szansa, że nie? No i sobie czyszczę. Jest jeszcze Scuttler po tej stronie prawdopodobnie, statystycznie powinien być. No i jest potencjał do zabicia Misiosława. Dlatego sobie patrzę tutaj. I widzę, że jest akcja, że już za długo patrzyłem. Także dupa. Także jakakolwiek sytuacja zabicia Wolibera w tym momencie umarła. I moje serce zalało się smutkiem. I teraz w tym momencie mógłbym pójść na topa i tak naprawdę złapać sobie tego expa, który tam idzie. Ale nie robię tego, gdyż założyłem błędnie, że mój top laner ma teleport. Co mogłem oczywiście sprawdzić za pomocą tab, ale stwierdziłem, że tab to klawisz tabu i nie będę go używać. Natomiast mam tutaj sytuację na midzie. Oczywiście jest potencjał na Lee Sina, gdyż go nigdzie tutaj nie widzę. Ale sobie idę. I analizuję, ustalam parametry. TF luruje w dół, czyli ewidentnie tam musi być Lee Sin, ale podbiegam. TF bardzo greedy. Lee Sina na szczęście nie było. No i jakimś cudem trafił tymi kartami i zabił.
Dla mnie to jest w każdym razie bardzo fajne. Z tego względu, że nie dość, że mam killa, to jeszcze mam całą, całą falę tutaj do spuszowania. Także będę gruby. Będę gruby i szczęśliwy. Bo grubi czasem bywają szczęśliwi. Teraz sobie patrzę. Patrzę sobie, że za 14 sekund respi się blue u niego. Jeśli za 14 sekund respi się blue u niego, to prawdopodobnie za 14 sekund respi się blue u mnie. Ja widzę, że Lee Sin jest po lewej stronie. To sprawia, że zaczynam myśleć, że prawdopodobnie timinguje tego blue, którego zabrał na początku i prawdopodobnie mnie tam odwiedzi. Dlatego nie udam się tam teraz z takim HP. Pomijam już to, że pewnie bym tego nie zrobił, jakbym się tak udał bez smite'a w ogóle. Dlatego się po prostu zrekaluję. I teraz muszę podjąć decyzję, czy iść zaraz na blue. Na szczęście Lee Sin mi tutaj pomógł, gdyż pokazał mi, że idzie na prawą stronę, czyli w tym momencie już wiem, że na to moje blue się nie wybiera. Natomiast jest tam Volibear w okolicy, ale Volibear raczej też się nie pokusi. To w każdym razie sprawia, że bot jest zagrożony, właśnie chciałem im to napisać, ale Lee Sin wybrał mida i słusznie, gdyż łapie tutaj killa. W tym momencie patrzę, czy Lee Sin idzie na smoka, czy idzie na moje blue, czy co on wreszcie robi. Ostatecznie decyduje się puszować mida. Ja wiem, że jak zrobię blue, to będę miał szóstkę i mogę tam skoczyć. Gdybym tam przyszedł, to tak naprawdę nie zrobiłbym nic. Dlatego wybieram ultnięcie, bo ultnięcie może sprawić, że zabiję TF-a. Poświęciłem plate'a, czy dwa nawet plate'y. No ale jak widać, opłacało się. Tutaj mógłbym go jeszcze podjąć w fajcie, ale niestety on nie chce. Mam przewagę dwóch leveli w tym momencie też. Więc tak naprawdę nie jest jakoś super źle. Wszystko oczywiście za sprawą vertical jungling. Ja w tym momencie koluję Drake'a, bo widziałem, że się tam dużo dzieje. Mamy priorytet. Nie mam smite'a, ale jeśli Lee Sin przyjdzie, to go zabijemy. Był na lewej stronie, prawdopodobnie coś tam sobie też czyści. No więc ta decyzja zostaje podjęta, team reaguje. TF się tutaj odsłonił, ale to nie chodzi o nas. I teraz tam się biją. Mógłbym pobiec tam od razu, ale zakładam, że sobie poradzą, dlatego już raszuję tego Drake'a, żeby szybko do nich dołączyć. Drake zabity. Tu już nic nie ma do zrobienia. Wszystko się fajnie potoczyło.
No to stawiamy sobie deep warda, patrzymy, czy coś tutaj można zdajwować. Chłop uciekł do lewej strony zamiast do tureta. Ale tutaj się pojawił Jhin. I teraz ja mam flasha, dlatego nie czekam, tylko flashuję od razu, żeby jak najszybciej tutaj wskoczyć do walki z nadzieją, że uratuję przyjaciela. Niestety nie uratowałem go, ale czuję się ze sobą lepiej, gdyż podjąłem właśnie taką decyzję, żeby tę możliwość sobie dać. Tutaj myślałem o puszowaniu linii, ale stwierdziłem, że skoro Kai'Sa już tutaj jest, to niech ona sobie podejdzie. Oczywiście w trakcie mojej podróży na Reda ustalam parametry i patrzę sobie na mida. W końcu mam ulta. No i tego ulta trzeba będzie gdzieś użyć prawdopodobnie prędzej czy później. No bo wypadałoby. Za chwilę respi się też Herald. O Heraldzie trzeba myśleć, gdyż Herald to jest zawsze furtka do pierwszego tureta. Niestety tutaj ten turet jest zagrożony. Na szczęście Shaco sobie tutaj poradził. Ja w tym momencie decyduję się na ganka, gdyż jest otwarta linia. Łatwy kill. No i tak naprawdę w tym momencie powinienem prawdopodobnie pomóc Neeko z turetem na midzie, gdyż ma tutaj jednego plate'a. Ja mimo wszystko myślałem, że ten Lee Sin nam na to nie pozwoli, ale wydaje mi się, że to był błąd. Teraz wracam sobie na bota, ponieważ nawet jeśli bot tutaj zabije beze mnie, to tak naprawdę zrobimy pushando. Czyli już będziemy walczyć o kolejny turet, czyli to będzie zawsze progres w stronę dodatkowego obiektywu. Jak wiadomo, po udanym ganku czy tam killach fajnie jest coś z tego wyciągnąć. Także staramy się tutaj coś wyciągnąć. Jest nas tutaj czterech, niestety miś jest prawdopodobnie nie do zabicia dla nas w tym momencie. Stwierdzam, że tak jest, cofam się, aczkolwiek tutaj widzę TF-a i zaczynam się zastanawiać, czy nie zostać. Ostatecznie nie zostaję. 2000 w kieszeni to jest jednak dużo pieniędzy. Także muszę sobie kupić nowe, nowe rzeczy, nowe sprzęty, nowe narzędzia. Ulti za 30 sekund. <coughs> No i patrzę, co tutaj się dzieje. Czy biec bezpośrednio do nich, czy biec na lewą stronę. Biegnę do nich, gdyż dzieje się tutaj dużo. W razie czego mój stun zawsze może dużo zmienić. Pomijam już fakt, że tak naprawdę mam dosyć spory damage teraz.
Patrzę, jak rotują, ewentualnie żeby coś powstrzymać, zareagować. Mam tutaj kampa. Jestem w pobliżu, mam ulta w razie czego na mida. W tym momencie myślę, czy zultować bota. Zastanawiam się, czy Lee Sin dalej jest tutaj w pobliżu. Widzę go teraz, widzę, że schodzi na gank. Robi lane gank. I teraz ja oczywiście tutaj zostaję, bo wiem, że on będzie chciał coś z tego wyciągnąć. Cały czas myślę, czy jak tutaj wskoczę, to czy będzie dobrze, czy mnie po prostu pierwszego nie zabiją. Ostatecznie Shaco tutaj stara się coś zrobić. Podejść, nie widzę tego Lee Sina. Wreszcie decyduje się na wskoczenie do akcji. Szybko zabijamy Lulu. Teraz lecimy po kolejnych. Shaco tutaj fajnie wykończa Lee Sina i udaje się zabić wszystkich bez straty ani jednego. Dlatego oczywiście koluję tutaj turret. Z tego względu, że skoro wtedy się nie dało wziąć obiektywa, to weźmy go teraz. Pinguję, że zaraz jest też smok. Dostaję wiadomość zwrotną Nosey dodaj do znajomych. Ewidentnie się tutaj spodobało wszystkim, jak ja gram. Chociaż tak naprawdę cały team tutaj dobrze gra, to tutaj akurat nie mam się do czego przyczepić tak naprawdę, bo trafiła się bardzo przyjemna gra dla mnie. No i oczywiście w stronę Drake'a tu idziemy, ale TF pushuje i to już jest podejmowanie decyzji, co z tym zrobić. O, TF ucieka do prawej strony, to akurat pod nas. Ja łapię tutaj asystę stunem, przynajmniej taki jest cel. No i teraz patrzę, czy tutaj podchodzą, niestety stuna już nie mam. Mogłem go tu przytrzymać właśnie, tego stuna, ale no nie, tutaj nic nie wychodzi. Jest niedźwiedź, no i robi się tutaj niewygodnie już teraz. Także już tego Drake'a raczej nie chcemy w tym momencie robić. Jest kasa w kieszeni. Patrzę jeszcze tutaj, czy coś się nie wbija. Idę po blue. Zaraz i tak jest ulti. No i jak widzicie, w trakcie wywiązał się teamfight, dlatego ja oczywiście zrezygnowałem ze swoich planów. Pobiegłem na mida, żeby w razie czego ten team asystować. Tutaj mam w razie czego flasha. Ale nie chcę go też palić bez sensu. Dlatego biegnę. Mam też ulciora. No i tutaj stunujemy, zabijamy. W razie czego tutaj patrzymy na Neeko, czy ten Lee Sin nie wychodzi. No i wreszcie dorwaliśmy się do tego Drake'a.
Patrzymy, co dalej. On bierze reda, dlatego robię recall. No i dobra, mamy tutaj prawie 10. level, jest blue. Kai'Sa nam tutaj czyści całą dżunglę. Może zostawi nam chociaż blue. Tak też się dzieje. No i teraz mamy tutaj potencjał na Heralda, mamy też misia, który się zapędza i teraz trzeba reagować od razu. Także reagujemy. Jest zabity. No i w tym momencie jest Herald do zrobienia. Zaraz zobaczymy, jak team na to zareaguje. Na midzie oczywiście tam walczą też. Jest duża presja, także jest to dosyć komfortowe. Pomachałem sobie dzidongiem, bo lubię czasem tak robić w wolnych chwilach. No i teraz jest przeprawa przez Heralda. Dosyć ciężka dla Panteona, gdyż no ten Herald tutaj nie sprzyja naszym obrażeniom. Tak, 30 lat później. Możecie teraz zadzwonić do rodziny, pozdrowić ją. W każdym razie mamy tego Heralda już. No i jest ulti oczywiście robione na plecy, żeby tutaj też pozabijać. Tu się trochę pogubiłem. No i co? No i teraz patrzymy, co się tutaj dzieje. Heralda nie puścimy, gdyż nasi tutaj mają low HP, jest kto do defienia. Dlatego sobie złapię jeszcze tutaj coś. No i trzeba poczekać na regroup. Ustalamy parametry. Jest tutaj TF, mamy flasha w razie czego. Nie trzeba nawet flashować. Chłop już jest troszkę na autopilocie, widać, także już są troszkę potiltowani. Robimy recall, 20 sekund do ulta. To jest poniekąd nasz taki teleport, także możemy tak to traktować. Buty wybrałem na ceceki i sobie idę. I teraz widzę Jhina po prawej stronie i widzę swój team mocno puszujący mida. I teraz pytanie, czy Jhin zostanie na bocie i czy mam go ultować? Czy jednak mam tutaj skoczyć na mida i rzucić Heralda? Jhina nie widać, użył skilla, czyli ewidentnie się tutaj rotuje, dlatego skaczę na mida.
Oczywiście tutaj burstuję tego Jhina razem z teamkiem. Stawiam im Heralda. No i walczymy. Cel jest taki, żeby Herald zatańczył. Dlatego trzeba go bronić. Tutaj jest możliwość zestunowania Volibeara. <clears throat> Jest zabijany. TF też jest zabijany, dlatego jest piękna sytuacja. Herald szczęśliwy puszuje razem z nami. 19 minuta. Gra zostaje wygrana. Diament 4. Wreszcie, bo tak mnie wyzywali, że gram na niższych dywizjach, żeby pokazać, jak wyjść z niższych dywizji. Dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to dajcie znać. Trzymajcie się i powodzonka na Summoner's Rift. Cześć!